Cześć, kochane osoby spod znaku Skorpiona, witam Was serdecznie. Z tej strony oczywiście wróżka Apolonia, zapraszam Was na horoskop, horoskop miesięczny. Zobaczymy, jak tarot, tarot snów, który zawsze tutaj z nami jest, ukaże Wam te podstawowe tendencje, podpowie, na co zwrócić uwagę, co wykorzystać, a czego po prostu unikać. Tego dowiecie się za chwilę. Ja Wam dziękuję oczywiście za to, że jesteście, że nas tutaj dopingujecie, że wysyłacie piękne serduszka, dajecie łapeczki w górę, subskrybujecie kanał. No a jeśli nie subskrybowaliście tutaj naszego kanału Ezo-porada, no to zachęcam do kliknięcia tego magicznego dzwoneczka. Również zachęcam do komentowania. A dlaczego? Bo jeśli wpiszecie na przykład dzień swojego urodzenia, czyli tam na przykład pierwszego sierpnia, to jedyneczkę, czternastego październik, no to czternastkę, otrzymacie tutaj pakiet informacji dotyczących waszego dnia urodzenia. Tak więc zachęcam, polecam. A co będzie się działo, już Wam mówię. Już patrzymy. Na pracę macie asa denarów i magika, na emocje czwórka mieczy i dziesiątka mieczy, no i zdrowie. Rycerz mieczy, o, rycerz buław, przepraszam, i as mieczy. No i właśnie, układ jest ciekawy. Tutaj troszeczkę w zdrowiu ten as mieczy jest specyficzną kartą, ale w emocjach będzie trochę trudno. Tak, dla osób, które czekają tutaj na wyzwolenie, nie wiem, na jakby na to, żeby coś fajnego się pojawiło, ktoś pojawił, tak, jakaś sytuacja sprzyjająca, no może być trudno, bo mamy kartę blokad i gwałtownych zmian. Ale przejdziemy do tego. Zaczynamy, kochani, od układu na kwestie związane oczywiście z, z, z sferą zawodową. I mamy asa, <coughs> przepraszam, asa denarowego do piętnastego sierpnia, przepraszam, grudnia. I co mówi do piętnastego grudnia as denarów? As denarów jest kartą, która wskazuje przede wszystkim, że jakby będą nowe możliwości, nowe aspekty, dobra inwestycja. Możemy wpaść wtedy na dobry pomysł odnośnie założenia firmy, wyjścia w korzystną spółkę, zainwestować w coś, co do piętnastego grudnia nieść nam będzie naprawdę spore korzyści. Możemy otrzymać też pracę w firmie, która da nam tutaj rozwój finansowo-zawodowy i stałą, dobrą umowę. Tutaj jakiś mężczyzna może nam w tym pomóc. Może być taki, gdzie, gdzie może mieć brodę i ciemniejsze włosy. Taka charakterystyka tej karty, taka osoba się tutaj pokazuje. To jako informacja uzupełniająca.
A jeśli mamy pracę, to może być awans, no tutaj premia, może być dostanie stanowiska jakiegoś prestiżowego, może być w ogóle przejście do pracy, która daje nowe możliwości, tak? Nowa droga, nowe możliwości i nowe inwestycje, korzystne układy biznesowe, propozycje, które przyniosą nam dobre pieniądze. A więc bardzo fajna karta, świetna karta na sprawy urzędowe. No warto ją wykorzystać, bo tutaj ten konkret tak ma przyjść i powinien przyjść. Nasze wysiłki się opłacą. I to jest do piętnastego grudnia. Po piętnastego grudnia mamy magika. Magik jest kartą, która niesie nam inną energię, bo magik to cwaniakowanie, to czerpanie wiadomości, możliwości z różnych źródeł, tak? Żeby otrzymać pracę, być może będzie trzeba wykorzystać jakiś kontakt, powysyłać C V w różne miejsca, popytać osób, które znamy, oczarować swoją osobą też innych, tak? Magikować, cwaniakować, być takim magiem swojego przeznaczenia. Dzięki własnej elokwencji naprawdę możemy wiele osiągnąć. Jest to fajna karta komunikatywna i ona też zachęca do komunikacji, czyli do bycia takim mówcą, przekazywaniem, do przekazywania ważnych informacji w sposób sprytny, czarujący, klarowny. Mamy pracę, tu również właśnie powinniśmy być magikami, spryciarzami, mogą się pojawić fajne okazje, by je wykorzystać. Może nam się coś udać załatwić, możemy osiągnąć podwyżkę, awans, coś wykombinować dla siebie takiego korzystnego, a więc świetny czas na działanie i podejmowanie tych działań, by no właśnie iść dalej, by wykorzystywać swoje możliwości, bo magik ma ogromny potencjał. On się nie zatrzymuje na jednym punkcie, on chwyta wiele srok, za przeproszeniem, za ogon i on korzysta. Jest to piękna karta i nie warto przy niej być po prostu biernym czy bierną. Natomiast emocje, no tutaj w emocjach, drogie skorpiony, no macie no blokady. Pierwsza karta to czwórka mieczy, na aspekt oczywiście związany z emocjami. Czwórka mieczy to odwrócenie, uśpienie, tak, spowolnienie. Jeżeli oczekujemy, że teraz poznamy kogoś, to albo my się odwrócimy jednak i nie będziemy szukać, albo będziemy poznawać osoby, które po prostu będą odwrócone w jakimś sensie i coś się uśpi. Po prostu. Jest to czas spokoju.
I też takiej ciszy, bo niestety nie pokazuje się przy tej karcie dobra komunikacja. Ktoś po prostu, czy my będziemy potrzebować izolacji. Mamy kogoś również. Relacja może przeżywać jakiś kryzys, potrzebować spokoju, może będziecie chcieli się od siebie oddalić lub jedna ze stron będzie bardziej wyizolowana. Czasem oznacza to jakąś chorobę oczywiście i to też jest jakiś tam rodzaj izolacji, ale generalnie pewnych rzeczy teraz nie przyspieszymy, one po prostu muszą przeczekać, to jest stagnacja. I ta stagnacja wbrew pozorom będzie pozytywna, bo potem już mamy dziesiątkę mieczy po piętnastego grudnia i jest to karta gwałtowna z kolei. Tu już w ogóle pewne rzeczy się poprzecinają, czyli tu jak na przykład poznaliśmy kogoś, czy byliśmy odwróceni, to już w ogóle potem takie przecięcie się pokazuje, od, oddzielenie, na razie stagnacja i w ogóle jakby zakończenie jakiejś sytuacji, tak? Ale być może to jest potrzebne, byśmy mogli się odrodzić, byśmy inaczej spojrzeli na pewne kwestie. Pewne, pewne sytuacje będą wymagały innego zupełnie spojrzenia na to, co jest tu i teraz. W stałych relacjach oczywiście czasem może być to rozstanie lub bardziej takie tendencje do zamykania się i takiego depresyjnego podejścia lub informacje, które mogą nas niepotrzebnie stresować, tak? No jakieś napięcia wychodzą, być może po prostu tutaj musicie energetycznie jakby no, starać się nie emocjonalnie podchodzić do pewnych kwestii, przeczekać je, no i rozumieć, że tu los może nam troszeczkę przeszkadzać, bo, bo jednak jest to karta losowa, ale czasowa też jednocześnie. Natomiast w zdrowiu mamy rycerza buław, przepraszam. Do piętnastego grudnia jest kartą dla Was ruchu, podróży, kartą wiadomości, dobrych wiadomości, poszukiwania rozwiązań. Jest to też karta pomocy jakiejś fajnej osoby dynamicznej, która będzie zaangażowana w nasze sprawy. Ruch może być pozytywny i negatywny. Karta zachęca do ćwiczeń, do podjęcia działalności, ale przestrzega przed zbytnim forsowaniem się. Trochę uważajmy na drodze, kolana, kręgosłup, tutaj kości stawy mogą doskwierać. No i stany zapalne czy stany podgorączkowe też wchodzą w grę. Natomiast sama karta jest kartą ruchu, zmiany i pozytywnych aspektów, które będą się działy wokół nas. Natomiast po piętnastego grudnia mamy Asa Mieczy.
I ten as mieczy jest kartą oczywiście e, trochę operacyjną niestety, <coughs> przepraszam, jakiejś konieczności kierowania się racjonalnym osądem surowym. E, tutaj, że tak powiem, powinniście iść w tę stronę taką e, rozważającą, tak? Pewne rzeczy będą do zrobienia konkretnie tu i teraz. E, jest to karta, no, bardzo często niestety operacyjna, takiej konieczności lub zapowiedzi operacji na poziomie takim racjonalnym, surowym. Czasem jest to karta badań oczywiście i jakichś surowych wiadomości też lub surowo podanych nam. I takiego, takich informacji, które mają nam dać do myślenia. Uważamy na formalności, dokumenty, co podpisujemy, na co się zgadzamy. Karta rozliczająca, więc dla jednych będzie kartą pozytywną, dla innych ostrzegawczą lub reprymendą, tak naprawdę, czy kwestią reprymendy. Tak więc warto trzymać się jakichś zasad. Uważamy na kręgosłup, układ nerwowy, mimo wszystko oczy i czasem układ oddechowy wchodzi w skład jakichś problemów, jeśli chodzi o kwestię asa mieczy. Także jest to karta umysłu, a więc możemy zbyt surowo podchodzić do siebie i tym samym nakręcać się, się negatywnie, a więc myśli konkretne, tak, ale w stosunku do jakiejś sytuacji, by konkretnie ją rozwiązać, lecz nie przejaskrawiać. To jest dosyć tutaj ważne. Układ myślę, że fajny, choć w emocjach rzeczywiście taki troszeczkę nieco spadkowy. Widocznie pewne kwestie będą wymagały opóźnienia czy spowolnienia, a potem coś się drastycznie zmieni, by nadeszła nowa jakość. Pamiętajmy, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I tego się trzymajmy. Dziękuję Wam za uwagę, życzę wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej!